Zacznijmy od pytania, czy w ogóle literatura ma cokolwiek wspólnego z niepodległością. Niepodległością rozumianą politycznie.
Zacząłbym od tego najpierw, czy koniecznie musimy niepodległość rozumieć w kategoriach politycznych, bo ja bym wolał najpierw mówić o trochę innym rozumieniu niepodległości, trochę innym rozumieniu wolności, bo ono ma długą tradycję w myśleniu o literaturze. No wystarczy przypomnieć norwidowską rzecz o wolności słowa. Otóż Norwid chyba pierwszy oddzielił jakby te dwa porządki. On mówi, dobrze, jest coś takiego jak wolność mówienia. I ta swoboda wypowiedzi może być w różny sposób ograniczana poprzez ingerencję polityczną. Zabór, opresja obcego państwa i tak dalej. Ale oprócz tego istnieje jeszcze wolność słowa. Znaczy tamto to była wolność mówienia. On mówi, oprócz tego istnieje wolność słowa. To znaczy, czy słowo jako język, jako sposób komunikacji podlega zniewoleniom, a jeśli tak, to jakim? I czy można słowo od tych zniewoleń próbować uwalniać albo przynajmniej dostrzegać niebezpieczeństwa?
Przy czym tutaj on rozumie te zagrożenia nie w sensie czysto politycznym, państwowym, tylko czy sam język nie jest zniewolony.
Bo niepodległość jest samą jakby istotą literatury. Ona jest wpisana genetycznie w literaturze, w jej kod w ogóle DNA. O co chodzi? O to, że jeśli zadamy pytanie od strony antropologicznej, prawda? Z jakiej ludzkiej potrzeby wyrasta w ogóle literatura, prawda? Dlaczego ludzie chcą pisać literaturę i dlaczego ludzie chcą literaturę czytać? No to wtedy przychodzi do głowy kilka różnego rodzaju koncepcji, ale one mają jedną jakby cechę wspólną, że człowiek wyróżnia się wśród innych istot między innymi tym, że stale jest jakby nienasycony. Znaczy, że ma potrzebę przekraczania w różnych zresztą wymiarach, także ekonomicznym. Mamy, chcemy mieć jeszcze <laughs> więcej. Poznawczym. Wiemy, ale ciągle wiemy za mało. Twórczości, cywilizacji i tak dalej. I ostatecznie to się sprowadza do tego, że człowiek w gruncie rzeczy chce przekroczyć przestrzeń, która jest mu dostępna i czas, który jest mu dostępny. Tak jakby chciał z jakiejś swojej właśnie potrzeby przekroczyć całą dostępną rzeczywistość.
No powiedzmy sobie szczerze, chciałby zlikwidować ograniczenia.
Tak, tak jest.
Tu jest jakaś granica i ja chcę iść dalej.
Tak. Tak, my jakby ciągle marzymy o pokonywaniu ograniczeń, a im bardziej czujemy się ograniczeni, tym oczywiście nas to bardziej męczy. Jest jakieś to samo naszej codzienności, które nas zniewala, czujemy się tym jakoś spętani w naszej wolności i marzymy o wakacjach i tak dalej. Ale teraz już wracając na teren literatury, otóż literatura jest jednak sposobem bywania gdzie indziej, bycia kimś innym, poruszania się w innym czasie, a nawet ośmielam się powiedzieć przekroczenia czasu w stronę wieczności. Poeci niekiedy próbują uchwycić to, co wieczne w języku. Wobec tego, prawda, jakby literatura z tej potrzeby tak rozumianej antropologicznie niepodległości wyrasta i gdyby z jakichś powodów wpadała w rutynę codzienności, no to oczywiście zaprzecza sama sobie. I to jakby my jako czytelnicy czujemy. Tekst rutynowy wydaje się nam słaby, tekst rutynowy wydaje się nam mało literacki i tak dalej.
No dobrze, tylko że jest teraz pytanie o realność tego przekraczania. Czy te ograniczenia historyczne, biologiczne, społeczne, ekonomiczne, czy one są realnie do uniknięcia, chociażby w literaturze, chociażby w języku?
No tak, to może od języka samego zacznijmy, bo rzecz jasna rozumienie literatury zmieniało się w historii i chyba od XX wieku jesteśmy dość przyzwyczajeni do myślenia właśnie w kategoriach językowych o literaturze. To znaczy stawiamy pytanie już nie od strony antropologii, tylko od strony tworzywa. Każda sztuka ma swoje tworzywo. Muzyka ma szmery i dźwięki, sztuki plastyczne mają swój język wizualny, tymczasem literat pracuje w języku. I teraz czym się różni tekst literacki od tekstu nieliterackiego? Na ogół właśnie na tym, że ten język jest jakiś specjalny. Na czym polega specyfika języka literackiego? Też różnie się o tym mówi, różne terminy się przywołuje, ale generalnie chodzi o to, że język jako twór społeczny wytwarza też, czy inaczej mówiąc, po prostu zawiera w sobie pokusę pewnego nawyku. To znaczy tam, gdzie są obyczaje, gdzie są zwyczaje językowe, są też przyzwyczajenia, nawyki mówienia tak, a nie inaczej. Mówi się właśnie tak, a inaczej mówić nie wypada.
Ale chciałem tylko tu wtrącić.
I literatura... Nie, ja tylko dokończę tę myśl, bo ona chcę, żeby wybrzmiała Precyzyjnie w odniesieniu do języka. Jest jakiś zestaw frazeologizmów, zestaw znaczeń gotowy i my z tych gotowych znaczeń nawykowo korzystamy. A literatura mówi nie. Masz tak mówić, tak tworzyć, żeby przekraczać te nawyki. I to jest właśnie jakby taka językowa niepodległość.
I chciałem zwrócić uwagę na to, że to jest wbrew pewnej pragmatyce komunikacji, bo były przecież też i takie koncepcje literatury jako komunikatu. Otóż nie. Jeżeli mówimy o zwykłym komunikacie, to na przykład różnego rodzaju konwencje pomagają zrozumieć komunikat, bo jest odbiorca przyzwyczajony do tego. Literatura z punktu widzenia czysto komunikacyjnego jest zakłóceniem komunikacji.
To prawda, to prawda. I im bardziej ambitna, tym wyższe stawia wymagania swojemu odbiorcy. W związku z tym krąg tych odbiorców trochę maleje. To jest nieuchronne. Ale o co chodzi? No jakby o stawkę. To znaczy, kiedy my mówimy o komunikacji masowej, no to mówimy też o poziomie informacji masowym. Tymczasem informacje o świecie są różne i im bardziej chcemy mieć cenną informację, im bardziej właśnie ona ma przekraczać codzienność i te wszystkie ograniczenia, które nas dotykają, tym bardziej musi szukać nowego języka dla siebie. Wittgenstein mówił, no o czym nie da się powiedzieć, o tym trzeba milczeć. A literatura mówi nie. Właśnie o tym, o czym się nie da mówić, trzeba mówić. To jest zadanie literatury.
A to był cytat z Różewicza, jeszcze trzeba powiedzieć.
No, via Różewicz, tak, tak.
<laughs> Tak. No dobrze, ale od ostatnich 100 lat co najmniej, w każdym razie od początku XX wieku, mamy do czynienia z taką sytuacją w literaturze, że, czy w ogóle w kulturze, że uważa się, że wszelkie wcześniejsze dokonania, cała tradycja, sprowadzana zresztą na ogół tylko, że to są konwencje, prawda? Konwencje są złe, więc trzeba je burzyć, trzeba je łamać, trzeba wymyślać coś nowego.
Mhm.
Znowu mamy do czynienia z taką sytuacją, tak jak nie wiem, w sprawach społecznych takim liczmanem jest postęp, tak tutaj liczmanem jest nowość. Nowość, awangarda, oczywiście synonimów mamy tutaj wiele.
Jasne. No ja bym zwrócił uwagę na to ostatnie słowo, bo chyba kult nowości zawdzięczamy głównie awangardzie. To znaczy, kiedy awangarda wkroczyła na scenę literacką na początku XX wieku, miała nie tylko programy literackie, ale też programy ideologiczne i mocno jednak zreformowała myślenie o literaturze, czy myślenie o sztuce w ogóle.
Tyle, że dziś, kiedy od początku XX wieku jednak minęło trochę czasu, my zaczynamy zauważać, że awangarda, atakując konwencje wcześniejszej epoki, nie zauważyła, że sama te konwencje również wytwarza i że one za chwilę znów będą musiały być zaatakowane w imię dokładnie tych samych postulatów, które głosiła. O co chodzi? O to, że w jakiejś mierze konwencje są nie do uniknięcia, a także o to, że najbardziej jakby zniewalające, czyli ograniczające wolność pisarza konwencje powstają nie w epoce poprzedniej, tylko w tej, w której ten pisarz funkcjonuje. To znaczy zagrożeniem dla niepodległości literatury jest nie tyle anachronizm, co epigonizm. To naprawdę wielka pokusa pisać tak, jak się pisze, czyli tak, jak piszą wszyscy, tak jak czytelnicy są przyzwyczajeni, że się pisze i tak dalej. Otóż tego typu sytuacja sprawia, że na nowo jakby możemy popatrzeć na tradycję, bo przełamaniu tych nawyków, które powstają teraz, może służyć oczywiście coś eksperymentalnego, ale może też służyć powrót do przeszłości. To, że my mówimy, że Kochanowski, prawda, jakby stworzył na nowo polszczyznę, no to nie z zera, prawda, stworzył, nie z niczego, tylko dlatego, że przejął świetnie konwencje, które obowiązywały w starożytności w Grecji i w Rzymie.
No ale z awangardą, z tym tematem związana jest jeszcze jedna kwestia, mianowicie tak zwanych serwitutów narodowych, obowiązków społecznych, obowiązków obywatelskich. Ja rozumiem, że po pierwsze cała romantyczna tradycja no, musiała być odbierana jako poważne obciążenie, prawda? Ale z drugiej strony mamy do czynienia z taką sytuacją, że w tym XX wieku no, nie dało się zrealizować postulatu, że wiosną chcę wiosnę, a nie Polskę <laughs> zobaczyć. Lechoń skończył gdzie?
No właśnie, i to jest znamienne, że to akurat przydarzyło się Skamandrytom, to znaczy, o czym mówimy? No o tym, że najpierw zrzucają płaszcz Konrada, a potem jednak, kiedy wybucha II wojna światowa, wszyscy ten płaszcz zakładają z powrotem. Wydaje się po prostu, że literatura ma dwa oblicza, to znaczy z jednej strony ma oblicze indywidualne i w związku z tym nakierowane na swoje własne tworzywo, na indywidualność artysty i tak dalej. Ale gdyby tylko w tym no jednak getcie własnego języka i ja, twórcy, pozostała, jest to ograniczające. Literatura, chce tego czy nie, tak samo jak język, funkcjonuje w pewnej społeczności i ma zobowiązania wobec pewnej wspólnoty. Jeśli się zmienia coś w tej wspólnocie, zmienia się historia tej wspólnoty, ta wspólnota przeżywa coś ważnego dla siebie, literatura powinna temu zadaniu sprostać i to jakoś my czytelnicy czujemy. Mówimy, no tak, no są obszary tematów niewysłowionych, jakieś grupy społeczne żyją życiem, które nie ma literackiej reprezentacji. To zupełnie naturalne.
No tak, ale tu już wchodzimy w sferę aksjologii, w sferę wartości, którymi literatura powinna służyć, czy nie? Czy jest niepodległa w stosunku do aksjologii?
Mhm. Nie unikniemy kolejny chyba już raz powrotu do refleksji, że literatura jest przede wszystkim językiem. A nie unikniemy dlatego, żeby powiedzieć, że język nieuchronnie jest zaksjologizowany, to znaczy nacechowany wartościami. Nie ma takich języków, w których nie byłoby określeń silnie nacechowanych aksjologicznie, to znaczy pozytywnie albo negatywnie. No, nie będę mówił o wulgaryzmach, ani tym bardziej ich używał, ale wiadomo, że one we wszystkich językach funkcjonują. Istnieją też określenia superlatywne. I to samo jest z literaturą, to znaczy język literacki nieuchronnie wchodzi w obszar aksjologii, w obszar dobra i zła i w tym obszarze pisarz działa i musi dokonywać wyborów. I to od niego zależy, czy będzie swoimi powieściami służył takim wartościom, które jakby budują człowieka, budują wspólnotę, czy odwrotnie, czy będzie służył takim wartościom, które tę wspólnotę niszczą. I wydaje mi się, że teraz chyba moglibyśmy wrócić już do tego rozumienia niepodległości w sensie politycznym.
No właśnie, bo my tak mówimy o tej literaturze, jakby ona była na Księżycu.
Trochę tak, ale to dlatego, że taki jakby sobie pułap ustawiliśmy, że mówimy o literaturze jako takiej, prawda, niezależnie od no tego, w jakim ona jest języku, w jakiej kulturze narodowej funkcjonuje i tak dalej. Trzeba do tego wrócić.
No to jak to jest z tą niepodległością już teraz państwową, polityczną i literatem?
Mhm.
Do czego pisarzowi niepodległość polityczna, państwowa jest potrzebna?
No przede wszystkim wydaje mi się do tego, żeby zdał sobie sprawę, czy chce być po prostu wolnym człowiekiem, dlatego że, no cóż, pamiętamy PRL, kiedy wolności obywatelskie były radykalnie zagrożone i to był jakiś realny, codzienny problem każdego Polaka, w tym literata, czy Mieć wygodne życie, ale za cenę utraty wolności sumienia służyć systemowi, czy odwrotnie, prawda? Służyć własnemu sumieniu, także poprzez teksty literackie, ale za to mieć zakaz druku, narażać się na różnego rodzaju opresje z więzieniem włącznie. Wydaje się, że jednak historia literatury pokazuje coś, co jest optymistyczne, to znaczy to, że w ludziach zwycięża jednak sumienie. Oczywiście literatura ma swoje ciemne lata, lata upadku, lata służby ideologii, właśnie takie lata, kiedy literatura zmieniała się w propagandę czy w pas transmisyjny propagandy, ale obok tego pasa propagandy zaczynały się nitki, a potem już pasma, a potem właśnie całkiem spore obszary wolnej myśli przez literaturę zagospodarowane. I to zawsze oznaczało, że poeci jednak czuli, w którym momencie tracą swoją własną godność, a w którym momencie tę godność odzyskują. Nie wydaje mi się możliwe to, że człowiek ma poczucie własnej wartości i własnej godności, a jednocześnie służy jakiejś opresyjnej ideologii.
Tak, jest w tym coś pocieszającego, że nawet ludzie, którzy na jakiś dłuższy czy krótszy okres czasu zgodzili się na swój upadek nie tylko jako obywateli, nie tylko jako członków narodu, ale także i jako literaci, no jeżeli zgodzili się nawet na ten brak wolności czy służenie złej sprawie, że się z tego otrząsnęli.
No tak, i świadczą o tym na przykład wiersze zebrane lub wybory wierszy poetów, którzy z jakichś powodów przemilczają cały swój okres fascynacji socrealizmem. Co to znaczy? To znaczy, że oni świetnie wiedzą, że to są słabe utwory, że to właśnie były teksty zniewolone, zniewolone politycznie, służące propagandzie, jednowymiarowe, jednostronne. Ale znów finał, tak jak powiedziałeś, jest optymistyczny. Ludzie prędzej czy później to czują i się otrząsają z ideologii i też z fobii, bo nie powiedziałem o tym, ale czasami to się jakoś niebezpiecznie rymuje. To znaczy ideologie potrzebują mieć wroga i zamieniają się w rodzaje też jakiejś fobii, która szuka tych wrogów, tropi, także w literaturze.
Tak więc związek literatury i aksjologii chyba jest widoczny nawet w momentach upadku. Dziękuję bardzo.
Dzięki.